A dzisiaj pokażę Ci, jak robimy rekordowy sto pięćdziesiąt pięć kilogramów kebab wołowo-barani. Do zrobienia stu pięćdziesięciokilogramowego kebaba, yy, zobaczcie, przerobiliśmy specjalnie talerz. Na dole musi być bardzo ładnie ułożony kebab z płatami. Następnie Denis nakłada płaty i mielone, jedno po drugim. Obręcze z mięsa mielonego muszą być starannie wyklepane, aby nie posiadały żadnych dziur. Tym sposobem kebab staje się coraz wyższy i coraz szerszy. Zobaczcie, teraz jesteśmy już w takim miejscu, że Denis musi trzymać go, bo drut mocno się przekrzywia. Na końcu naszej pracy obcinamy kebab, tak aby się ładnie równo piekło. Później oczywiście streczujemy i przenosimy go we trzech. Czy wy to widzicie? To jest prawdziwy gigant. Ile tu mamy kilogramów?
Sto pięćdziesiąt pięć.
Sto pięćdziesiąt pięć.
No to ładnie.